Cześć, siemano, tutaj Stil, to już 38 odcinek z Shake'a. I na samym starcie powiem, co się zmieniło na postaci, bo zmieniło się dosyć sporo od poprzedniego odcinka. Przede wszystkim jeden poziom wbity, bo pokonałem locha, z którego zaraz pokażę. Zmieniłem item właśnie, który teraz moje statystyki prezentują się tak. Nie wiem, czy zmieniłem to na stałe, czy tylko na taki krótki okres, ale zobaczymy, jak to tutaj będzie, ale na razie wydaje mi się, że statystyki z tym zwykłym itemem są lepsze. Jest jeszcze jedna ważna rzecz dzisiaj do zrobienia, bo dzisiaj spukujemy kolejny kibel na 33 aurę, bo mam epika, który wypadł mi z tych lochów i może sobie na samym początku zobaczymy, jakie lochy pokonałem. Pokonałem Eastaros 7 na 20. I to wyglądało w sposób taki, że walnąłem 17 milionów kryta i wypadły mi te buty bez miejsca na klejnot i na wszystkie cechy. I w strefie roku pokonałem 8 na 10 w piekle. Więc też ładnie, dwa lożki padły, jeden level wbity. I ten pas dałem wojownikowi, bo jest dosyć dobry. I może tak, już jednego epika wczoraj wrzuciłem, dlatego tak szybko będziemy spukiwać kibel. To i tak od razu sprzedać. No i fajnie by było, kurde, takim moim, powiedzmy, marzeniem jest, żeby jakaś różdżka na trzy cechy z klejnotem wypadła lepsza, bo ta różdżka już jest oczywiście z dobrym rozrzutem. No bo już by się przydała nowa. No ale jest kolejny ten. No powiedzmy, że jest dobrze, no, że mogło być gorzej, ale też mogło być lepiej, ale jest całkiem okej. Damy może ten klejnot. No jest gitarka w miarę, jest bardzo fajnie. Może damy to magowi. No i będzie gitarka. I co, przejdziemy sobie na arenę, może zaatakujemy. Tutaj powinniśmy sobie spokojnie dać radę z kalem. No niestety tylko wypadło nam doświadczenie, ale to przeciwnik nie był zbyt wymagający, więc nic dziwnego. No i tutaj nic już specjalnego nie ma niestety. Ale może sobie najpierw poukładam tutaj itemki, żeby to jakoś wyglądało. I pasy ma, dobra, w razie czego będę wiedział. I może teraz przejdziemy do pupili, bo pokonałem, chociaż nie, chyba nie tego. Pokonałem tutaj tego. I chyba tylko tyle, jeśli chodzi o pupile, się pozmieniało. I nie wiem, czy toperza już miałem wydropionego na poprzednim odcinku, czy nie, ale tak czy siak mam już toperza. I zaatakujemy ogniem ziemię. No i spokojnie wygraliśmy. Spokojnie, mamy 91 już, więc całkiem nieźle. Ja bym tutaj spróbował środowisko zaatakować.
No straciłem jedną szansę na lochy, ale spokojnie, mam 8 grzybów, to jeszcze będziemy mogli trochę lochów popróbować. Będzie w miarę... No, złoto mi jest najmniej potrzebne, ale dobra, dobra, nie będę płakał, jest złoto, jest dobrze. Falki już pokazywałem, więc mogę chyba sobie je usunąć, tak mi się wydaje. I w gildii mamy już 5 na 10 w czwartym akcie, 74 punkty życia ma już, więc całkiem szybko tutaj lecimy. No ale zadaję mu jeden cios, ostatnie 2 dni wchodziły mi kryty tutaj i zabierałem po 7 milionów. Dzisiaj niestety nie siadł kryt, zabrałem mu tylko 2,5, no ale co zrobimy? I co? Tutaj mam 78 pozycję, całkiem nieźle, 22 i tutaj 28, więc tylko w sali chwały graczy spadam, więc nie jest źle. Tak jak ostatnio pisaliście, już sobie nie odnawiam w twierdzy obrony i faktycznie mniej mi zabierają tych surowców właśnie. Więc dobra rada, dzięki wielkie za tą radę. I teraz tutaj mi w ogóle z nim kryty nie siadają, a jak siadają, to takie po 3 miliony. Zabrałem mu chociaż powyżej, no nie, 10% mu tylko zabrałem, więc jest lipa totalna. Ale co, może najpierw sobie podniesiemy statystyki wieży, znaczy statystyki level i spróbujemy raz zaatakować wieżę. No nie, zaraz będziemy próbować dalej, ale co, jeszcze przejdziemy może do twierdzy, zobaczymy, jakie tutaj nam ataki wejdą. To jest dobre, bo dużo łupu, więc dam tak z 20, tu będzie 10 na mur. Powinno 20 wystarczyć. No, <laughs> nawet za dużo dałem, ale zarobiłem prawie 200 tysięcy drewna, więc jest dobrze. Tutaj też zarobię 20 tysięcy, więc całkiem nieźle. Tutaj też zarobię około 20 kilku tysięcy. No i dobra, tak się skończyły nasze ataki. Teraz może przejdziemy do podniesienia statystyk, żeby to wyglądało w miarę fajnie. No i wygląda to już całkiem, całkiem. Tylko może sprzedamy sobie ten, żeby trochę miejsca się tu zrobiło. Zrobimy tak, tak. Dobrze, jest nowa szata, więc jest dobrze cały czas. Do przodu już niedługo będzie 18 tysięcy inteligencji, więc całkiem nieźle. I 11 milionów z nieśmiertelką, więc jest naprawdę fajnie, bardzo fajnie. I co? Może spróbujemy najpierw, jak nam idzie w piekle w lochach. Jak tutaj nam idzie, no niestety to jest zbugowane. O!
No nie, no ja za mało mu zabrałem, ale jest szansa. Spróbujemy jeszcze raz chociaż. No nie, teraz nawet nie udało się. Ja bym, kurde, spróbował tą wieżę, bo w wieży wydaje mi się, że największe szanse mamy. No ale chyba tak mi się tylko wydaje, no bo... No chyba nie ma jeszcze sensu atakować wieży. Więc wieży raczej na tym odcinku nie pokonamy, ale spróbujemy sobie jeszcze, jak mi idzie w 8 na 20 EA Staro. No szczerze <laughs> mówiąc nie idzie mi za dobrze. No nie, tu mamy szans przez jakiś najbliższy miesiąc na pewno tutaj nic nie zwojujemy, ale ja bym jeszcze tutaj piekło spróbował. No i ostatnia próba, zobaczymy, wejdzie czy nie wejdzie. No nie, raczej nie. Raczej nie, no ale chyba w piekle jesteśmy najbliżej pokonania tego locha, więc warto to sobie zapamiętać. I co? Wydropił nam bardzo, może nie tyle co bardzo fajny, bo liczyłem na jakąś różdżkę, już plus 1000 te trzy cechy, to by było całkiem nieźle, ale i tak statystyki wyglądają całkiem w pytkę, więc smutny nie jestem. I co? Doszła kolejna postać z EA Staros w klaserze, więc klaser rośnie. Mamy już 97,67%, więc jest całkiem, całkiem w pytkę, jak to się mówi. I co mogę tu więcej powiedzieć? Chyba nic szczególnego. Kibel spukaliśmy, mamy aurę 33. O, <laughs> jeszcze jest animacja, gdzie to leci do góry, aż tutaj. Więc co? Będzie trzeba od nowa robić 1000 wypełnienia. Nie wiem, po co to pociągnąłem. Ale jest już 33 aura, za czym idzie, że będą mi po prostu lepsze itemy. Nawet jeśli w jakiś epicki weekend będę miał jakiegoś epika w sklepie jakimś, czy to w gabinecie magii, czy w zbrojowni, będzie on lepszy, więc kibel jest bardzo ważny w szejku. Może odbierzemy jeszcze misję, bo jest weekend skarby lasu, więc może jeszcze jeden grzybek mi by wypadł. Ale co? Nic chyba tak szczególnego już do pokazania nie mam. Oprócz tego spukania kibla 10% jest, chociaż zobaczę, czy spadł mi pancerz, czy nie, ile miał tutaj wcześniej. O, miał mniej, więc całkiem dobrze, jest nawet bardzo dobry ten i jest akurat grzyb, jeszcze jest jeżynka, więc bardzo fajny drop z tej misji, podobał mi się. Ja bym jeszcze, kurde, pupile tutaj zaatakował, ale którego? Ten wydaje mi się, że ma szansę tutaj jeszcze jednego pokonać, tak mi się wydaje. No nie, nie pokonałem, no niestety przegrałem.
A nie wiem, czemu zrobiłem tą misję, bo przecież w skarby lasu się robi jak najkrótsze misje, żeby jak najwięcej mieć szans na grzyba. To jest taka, może nie trik, no bo praktycznie każdy powinien to wiedzieć, ale we wcześniejsze święto, czyli grzybowe żniwa, teraz to są skarby lasu, robi się jak najkrótsze misje, żeby jak najwięcej było szans na dropa, więc chyba na tej postaci już nie mam nic więcej do powiedzenia. Przejdziemy sobie do S33 i tam zrobimy sobie coodcinkowego lożka, więc widzimy się za chwilę. A więc tak, jesteśmy już na S33 i tutaj są coodcinkowe lożki, więc poprosili mnie, żebym kupił potki. Kupiłem potki, chyba tylko się tutaj w gildii nie zaktualizowało, chyba że trzeba zrobić coś takiego. Nie, nie mam nadal potek, po prostu jakiś bug, może to tylko na Steamie tak jest, no ale nieważne. Tutaj tak samo nie odbudowywuję już jednostek, bo jest mi to niepotrzebne. Jeśli jest tak, że więcej mi zabierają, jak mam jednostki broniące, więc raczej ich nie będę odbudowywać, ale nic szczególnego tu nie ma, więc co? Jedziemy z kołem fortuny i za chwilę przechodzimy do coodcinkowego lożka i tutaj tak samo jak na S25 wypadło złoto. I co, statystyki mam lepsze, bo itemy pozmieniałem, bo znalazłem gildię, w której jest trochę rycerzy i po prostu lepsze klejnoty mi wypadają, więc troszeczkę pozmieniałem tutaj itemki, jestem troszeczkę silniejszy i raczej na spokojnie powinniśmy pokonać tutaj, o kurde, 80 poziom, ale tak czy siak powinniśmy go pokonać. Jest to zwiadowca z dość dużą ilością wytrzymałości, większą niż ja mam, ale tak czy siak powinniśmy go pokonać, więc liczę na to, że pierwsza próba będzie udana. No, za dużo uników wali, a ja za mało. Chociaż dobrze, teraz kilka uników mi było, ale on też unika, więc jest lipa straszna. To właśnie są walki zwiadowca kontra zwiadowca, ale na szczęście wygrałem. Poziom wbity, poziom wbity, więc jest dobrze. Jeszcze 3 poziomy i będą na tym koncie pupile. No i co? Chyba mogę się pożegnać. Jeśli się odcinek spodobał, to łapka w górę. I jeśli pierwszy raz tutaj jesteś, to polecam zasubskrybować. Więc widzimy się w następnym odcinku. Siemano.